Witam, witam drodzy krewetkomaniacy, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja. Krótki filmik na temat tego, co w moich krewetkariach piszczy. Moi drodzy, zaczniemy od tego zbiorniczka. To jest akwarium, przypomnę, piętnastolitrowe. Na podłożu Help, na wodzie demineralizowanej z solami od Qualdropa. I cóż w tym krewetkarium mam? Może zaczniemy od roślin. Na pierwszym planie rzuca się nam w oczy dość spore mikrozorium. Pod nim mały Anubias nana, który pięknie puszcza liście, i mchy. Tutaj mamy, to jest z tego co pamiętam chyba Christmas Moss. Tutaj też. Tutaj mamy Flame Moss. A tutaj nurzaniec uratowany z mojej trzydziestki dwójki. Wszystko okraszone krewetkowymi dodatkami, czyli jakieś skałki, liście orzecha, kora cynamonu, szyszki, szyszki olchy. Tutaj jeszcze niedobitki pisti pływają na tafli, a tutaj z boku, o tym zapomniałem, mamy paproć, która już całkiem, całkiem ładnie odbiła z takiej małej sadzonki, którą w podłoże wetknąłem. Już coraz lepiej ta, ta roślinka wygląda. Tak to wygląda. Troszkę oddalę. Wygląda całkiem, całkiem znośnie, mimo tego, że na mchu pojawia się taki watowaty glon, jakoś on nie bardzo mi przeszkadza. Będzie stanowił, myślę, pożywienie dla mieszkańców tego zbiornika, ale o mieszkańcach za chwileczkę. Chwilkę jeszcze tutaj wspomnę o sprzęcie, jaki w tym krewetkarium funkcjonuje. Tutaj mamy grzałkę pięćdziesięciowatową z Aquela, ustawioną na stopni dwadzieścia trzy. W zbiorniku jest stopni dwadzieścia cztery, a za to, że temperatura jest taka, jaka jest, czyli odpowiednia dla krewetek w te wszechobecne upały, odpowiada taki oto mini schładzacz, ustawiony teraz na, na full, który cały czas chłodzi powierzchnię wody i sprawia, że temperatura w tym zbiorniku jest odpowiednia dla krewetek Caridina. Tutaj ten gejzer powstał Dzięki filtracji. Za filtrację w zbiorniczku odpowiada filtr Padmini podłączony pod dwie gąbeczki U-Jet. Światło to sześciowatowa lampka Aquaela. I tak to, moi drodzy, wygląda. Co w tym zbiorniku żyje? Żyją sobie dwie krewetki Amano, które uratowały mi się ze zbiornika trzydziestodwulitrowego. Nie wiem, czy tutaj jakąś amankę zobaczymy, czy też nie. Chyba nie zobaczymy, gdzieś się schowały, no ale dobrze. Głównymi mieszkańcami, pod których ten zbiornik był robiony, to są oto te krewetki Blue Bolty. Mam ich bodajże dziewięć sztuk, są u mnie już trzy tygodnie. dziewięć sztuk nadal w komplecie, troszkę podrosły. No i cóż, teraz tylko czekać, aż pojawią się młode Blue Bolty. Wiem, że w tym hobby cierpliwość bardzo popłaca, więc, więc cierpliwy będę. Poczekam sobie i zobaczymy, czy uda mi się te piękności rozmnożyć. Oprócz krewetek, no i ślimaków, o których nie wspomniałem, też tutaj są. Mam tutaj jeszcze kilka rybek, które też uratowałem z mojej trzydziestki dwójki. To są drobnotki nadobne. Tych rybek chyba jest tutaj z sześć, siedem, bo jeszcze jakieś młode się pojawiły. Są dwie większe samice, dwie mniejsze i dwie takie całkiem małe. O, tam pojawia się krewetka Amano. A czy jeszcze jakaś samiczka nam tutaj zapozuje, jeżeli chodzi o drobnotki? No nic tutaj się nie pojawia. No cóż, tak czasem bywa, że rybki niechętnie pozują do, do filmu. Kochani, jeżeli chodzi o trudność prowadzenia tego zbiornika, no to jest on praktycznie zbiornikiem bezobsługowym. Moja ingerencja tutaj sprowadza się tylko do cotygodniowego podmienienia pewnej ilości wody. Oczywiście, tak jak powiedziałem na początku, podmieniam wodę tylko wodą R O z odpowiednimi solami dla tychże krewetek. No i od czasu do czasu muszę przetrzeć przednią szybę, która ma skłonności do pewnego zarastania glonem.
I tak to, moi kochani, funkcjonuje. Zbiorniczek, mimo swoich wad, jakimi są niewątpliwie glony, które pojawiają się szczególnie na mchu, jest zbiorniczkiem całkiem przyjemnym i każdemu, kto chciałby się bawić w krewetki Caridina, polecam taką zabawę. Świetna sprawa i wcale nie kłopotliwa, jakby ktoś myślał. Może jeszcze jakieś zbliżenie na bluebolciki. Bardzo ładne krewetki. Nie są bardzo drogie, więc małe pięcio-, sześcio sztukowe statko można bez problemu sobie skompletować, a przy dobrych warunkach takie małe wydawałoby się statko szybko się rozmnoży, no i da nam sporo potomstwa. Tutaj jeszcze dwie sztuki. Jeżeli chodzi o roślinki w tym zbiorniku, roślinki rosną bardzo, bardzo powoli. Tutaj widzimy, Anubias puszcza nowy liść. Tak samo mikrozorium coś niecoś wypuści od spodu. Paproć też pomalutku idzie ku górze. Tutaj mchy też się rozrastają, mimo tego glonu. Nie wygląda to źle. Za chwileczkę powiem o moim drugim zbiorniku, w którym mam krewetki Krystale Hej. I oto, moi drodzy, szybki przeskok do mojego krewetkarium ośmiolitrowego, w którym mamy bardzo, bardzo dużo krewetek Crystal Red i Crystal Black. Startowałem z tym zbiorniczkiem, moi drodzy, w połowie marca. Jest ono wystartowane na podłożu Benibachi. Woda oczywiście R O z odpowiednimi solami. Nie ma tutaj grzałki. Za filtrację odpowiada filtr kaskadowy Versamax Mini. Obok niego mamy kolejny schładzacz, który utrzymuje temperaturę w tym zbiorniku w okolicach, jak widzicie, dwudziestu czterech, góra pięciu stopni, co bardzo mi odpowiada. Lampka dwuwatowa firmy Sunsun. Grzałki, tak jak mówiłem, tutaj nie ma. Co do roślin, gałęzatka, mchy, które też nie są wolne od glona, ale w krewetkarium glon jest wybaczony. Tutaj jakiś liść orzecha, kora cynamonu, liście, tak jak powiedziałem, orzecha. Tutaj szyszki olchy. I tak to wygląda. Tu jeszcze jakiś anubiasik się zapodział.
I sobie, moi drodzy, te krewetkarium od marca funkcjonuje. W marcu tutaj wpuszczałem dwanaście sztuk bardzo małych krystali, które od tego czasu sporo, sporo urosły. Tutaj mamy tę dorosłą sztukę, która właśnie w marcu była wpuszczana jako mała krewetka. Teraz jest taka już duża. Kilka z tych dorosłych sztuk, yy, w międzyczasie padło, kilka się uchowało, no i wydały oto tyle potomstwa, które sobie tutaj z powodzeniem rośnie i ten zbiornik zasila co rusz, co rusz to nowymi osobnikami. Podobnie jak w zbiorniku piętnastolitrowym, w tej ósemce moja ingerencja tylko się ogranicza do cotygodniowego podmieniania pewnej ilości wody, ewentualnego przetarcia przedniej szyby. Filtr to nie pamiętam, kiedy czyściłem, a w filtrze jest ceramika, no i wkładki, yy, wkładki filtrujące firmy Sera. Akwarium bezproblemowe, żyje sobie swoim życiem, tylko co jakiś czas tutaj sobie patrzę, jak tych maluchów przybywa i to jest największa przyjemność właśnie z prowadzenia krewetkarium, obserwacja nowych pokoleń, które się w zbiorniku pojawiają. Yy, czym karmię moje krewetki i w piętnastce, i w tej ósemce? Mam yy, pokarmy kupne, tutaj marek firm nie będę wymieniać, ale te pokarmy krewetkom bardzo podchodzą. Co jakiś czas oczywiście jakiś liść, liść pokrzywy, trochę szpinaku. One to bardzo, bardzo wcinają. Są wielkimi ama-, amatorami suszonej dyni, którą no, w szczególności krystale uwielbiają, rzucają się na nią wręcz bardzo, bardzo ochoczo i ta dynia szybko znika ze zbiornika. Tak oto prezentują się moje dwa zbiorniczki. Tak jak powiedziałem, są one praktycznie bezobsługowe, ale mimo swej prostoty cieszą oko, a szczególnie cieszy to, że możemy obserwować co rusz to nowe pokolenia maluszków, które się w akwarium pojawiają. Kochani, polecam raz jeszcze zabawę w tego typu krewetki. Przy tak małych zbiornikach nie jest to kosztowne. Nie potrzeba mieć żadnych filtrów odwróconej osmozy do, do wody R O. Wystarczy kupić sobie baniaczek pięciolitrowy na stacji benzynowej i co jakiś czas świeżej wody dolać. To nie jest wielka inwestycja, a radość z tych małych robali jest naprawdę przeogromna. Kochani, pozdrawiam i wszystkiego dobrego. Hej!